Witam Was serdecznie. Chciałem Wam pokazać przyczepę, którą chcę sprzedać. I tutaj kolega mi pomoże nagrać i pokazać Wam ją. Jeżeli by ktoś z Was ofiarować chciał jakąś symboliczną kwotę, która mu będzie odpowiednia, to zapraszam. Tu jest trochę dodatkowych elementów, jak takiej drabiny, czy na przykład krzesła, tam wszystko, co potrzebne jest w razie do takiego stacjonarnego domu, żeby stół mieć i takie różne odkurzacz, śmietnik, czy tam wszystkie takie potrzebne kuchnie ma i wszystko funkcjonuje. Nawet łazienka jest z prysznicem. Jeżeli ktoś by był chętny, zainteresowany, to polecam. Tutaj z przodu możemy pokazać butla, gaz, wszystko jest. Oświetlenie działa, można zaczepić do auta i jest ok. Jeszcze można z drugiej strony pokazać jakieś ujęcie i to wszystko. No, dobrze. Także dziękuję ślicznie i pozdrawiam Was, Janek Pa.